Siemaneczko, zaczynamy kolejny dzień, także zapraszam do oglądania. No, jak widzicie, postępy prac idą bardzo szybko. Komary, kurczę, to tak gryzą, że masakra. Nie nagrywałem już w większości tej samej rzeczy, bo wiadomo, wszystko to się powtarza, co z tamtej strony. Zaraz tylko jeszcze pokażę Wam może gąsiora, jak gąsior wygląda, bo to jest też coś innego. No ale proste rozwiązanie, troszeczkę ukradzione, pewnie zaraz się domyślicie skąd, ale to zaraz pokażę Wam na górze. Maskownice już zrobione, jeszcze lekko tutaj podoginać te boczki, żeby mniej więcej ładnie wyglądało i będzie można kłaść. Tam chłopaki już dokończają gąsiorka. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z góry. O! Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. No i dobra. Proszę bardzo. Na pewno to kojarzycie skądś. Tak, żeby się nie cofało. Jest jak jest. Tutaj jeszcze jest wypraka zrobiona, żeby się nie opuszczała do dołu. Pewnie to o to chodzi, tak Wadim? No. Nie będzie się ruszała, jest to wtedy hamowane. Tutaj jeszcze robimy takie nakładki, żeby ładnie tutaj wszystko przechodziło w tę linię. O, tutaj jest już zrobiona, troszeczkę szersza i o to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chodzi o te zacięcie, no to jak już się pewnie domyślacie, jest to skądś ściągnięte. Dzisiaj jest, zaraz Wam powiem, chyba mi się wyświetliło na Facebooku. Już sobie tylko otworzę, żeby nie było lipy, że coś powiem, a później... No, zgadza się. Dzisiaj jest 10 czerwca, także Rafał, jeżeli to oglądasz, wszystkiego najlepszego. Pewnie wiesz, o co chodzi i już wiadomo, od kogo jest ten pomysł ściągnięty. Jeszcze tutaj trzeba kable rozciągnąć, ale zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie z postępami prac. Mam nadzieję, że powinniśmy się ze wszystkim wyrobić.
Tu będziemy zostawiać wolne pole, o tutaj. Przed tym, tamte kompozyty dokręcimy z zewnątrz, ale tutaj zostawimy te dwa pola wolne, bo tutaj będą wstawiane kominki wentylacyjne i tak samo z tej strony tutaj górny panel będzie w kompozycie, no i będzie tam właśnie robiony ten komin od kozy, także to też tutaj jedno pole będzie zostawione. Nie wiem właśnie w sumie, czy w ogóle nie zostawić, przygotować sobie wszystkie obróbki dookoła i tak dalej. I nie wiem, czy nie zostawić paneli na później, bo no wiecie, z tamtej strony panele kręciliśmy w 2,5 godziny, to jest chwila, moment, a wiecie, teraz jak zostawimy coś otwartego, to te optymalizatory mogą troszkę coś tam podwiać, zamoczyć się i tak dalej, to chyba po prostu sobie odpuścimy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ile w ogóle będzie czasu jeszcze dzisiaj, bo sobota, wiadomo, trzeba troszeczkę wcześniej wrócić, żeby móc się poogarniać i jeszcze jutro odpocząć, bo w poniedziałek znów trzeba do pracy lecieć. Ok, startujemy. O, pokażę Wam tutaj, jak to wygląda i jak zostawiamy budowę. Budowę zostawiamy dokładnie tak. Tamta strona z tyłu jest na gotowo zrobiona. Tutaj tak naprawdę zostało nam tylko do wstawienia kominki z lewej strony dwie sztuki i kominek duży od kozy i nad tym kominkiem od kozy jeszcze jeden wentylacyjny. Także to nie kładliśmy tutaj już optymalizatorów, nie spinaliśmy tego, tylko zrobimy to później, bo wiecie, położyć panele i optymalizatory to jest raptem 4-5 godzin. Jak już będzie zrobiony, jak będzie już zrobiona koza, będę miał wymierzony kąt, to po prostu też od razu tą blachę wezmę i pozarabiam sobie na gotowo w domu. Kominki to też wstawić z pół godziny roboty w jednej sztuce, to wiecie, możemy się w jeden dzień wyrobić tutaj ze wszystkim. Dlatego nie było sensu tego kłaść. Nie wiem, kiedy to będzie zrobione i nie chciałem po prostu, żeby te optymalizatory były wystawione na warunki atmosferyczne. Wiecie, mogą tu być burze, deszcze i tak dalej. Niby one są odporne, ale wiecie, wolę dmuchać na zimne, po co ma tam woda pod spodem lecieć. Także tak. Pokażę jeszcze gąsiorki z bliska.
O, pek, są przejścia ładne, widzicie? Takie coś, nic odkrywczego, widzicie, ale wszystkie te tutaj wiatrówki mamy gotowe, zrobione. Kurczę, już komary obsiadają. Te boki mamy też już podocinane wszystkie, także widzicie, no tylko kompozyt u dołu i te panele i optymalizatory i to będzie wszystko. Także zostawimy sobie na dzień, maks 2 dni robocze z jednym noclegiem i to będzie wszystko, bo bez sensu tutaj czekać albo robić nawet to, jak i tak trzeba będzie tutaj wrócić. No i dobra, to by było na tyle. Widzicie, mamy już praktycznie wszystko porobione. Tak jak wcześniej mówiłem, rozbieramy rusztowania i pakujemy się do domu. To tyle. Jeżeli Ci się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. No i do następnego. Cześć.